Witajcie moi drodzy. Ponad trzy tygodnie temu urodziły się u nas kociaki. Wtedy pierwszy raz Wam je pokazywałam. Teraz chciałabym Wam pokazać, bo to Wam obiecałam, jak one się zmieniają. Zobaczcie, to maleństwo ma dzisiaj dwadzieścia trzy dni. Zobaczcie, jaki jest ogromny, grubiutki, puchaty i milutki. Są po prostu przecudowne i przeurocze. E, ten kotek jest chłopcem i nazywa się Cold Ice. Teraz pokażę następnego, jego braciszka. Pokażę Wam Diesla, tego, którego pokazywałam Wam jako przedostatniego ostatnim razem. Zobaczcie, tada, mamy czarnego. I czarny jest piękny, jest po prostu cudny, jest kudłaty, jest przytulaśny, jest przeuroczym kociaczkiem. Wszystkie są bardzo zrelaksowane. Mama ma bardzo dobrej jakości mleko, bardzo dobrze dba o nie. W ogóle mamy kotki są świetnymi matkami, są bardzo wyrozumiałe, cierpliwe, opiekuńcze. Prawda, słodziaczku? A teraz pokażę Wam kociaczka. To jest, moi drodzy, Hermes. Sprawdzałam, dlatego że te kolorki, one bardzo się zmieniają i żeby się nie pomylić, ja naznaczam ich futerko, po prostu zwyczajnie nożyczkami przycinam. I on tutaj na tyle jest przycięty przy ogonku i on ma literkę T, czyli Hermes. <laughs> Też jest pięknym samczykiem, który urośnie do ogromnego kociaczka w przyszłości. Jego rodzina też na niego czeka, prawda, kochanie? Dobrze, a teraz Wam pokażę następnego, bo tutaj widzę, że niektórzy bardzo chcą się pokazać. Pokażę Wam chłopca, który nazywa się Frosty. Tada! I mamy Frostiego. Frosty też ma swoją rodzinę i czeka na niego nie tylko nowa właścicielka, ale jeszcze jeden kot, prawda? Także za kilka miesięcy jako kastraty pojadą do swoich nowych domków i będą pupilami i ulubieńcami swoich rodzin. Kolejnym kociaczkiem, którego Wam pokażę, jest Bono. Bono ma taką kropeczkę charakterystyczną na czółku i po tym go rozpoznaje. Zresztą jego właścicielka też go po tym rozpoznaje. To jest Bono. Ten z kropeczką też jest uroczy. Są po prostu przekochane. No przekochane są. <laughs> Proszę zobaczyć, jaki jest fajny. On ma dopiero dwadzieścia trzy dni. Czy wyobrażacie sobie, jakie wielkie one będą, kiedy będą miały już te dwa, trzy, cztery lata? Te kociaczki są po bardzo dużym kocurze, po linii moich kotów, które dają bardzo duże, ładne dzieci w przyszłości. Nie, ale są tacy, którzy chcieliby jeszcze raz być pokazani. Proszę bardzo, Cold Ice pasie tutaj, żeby się pokazać. Jest cudnym kociakiem. One po prostu przeurocze są. No, przesłodkie. Do przytulania.
Do miziania. No i mają cudowne charaktery wszystkie. Ale to dzięki rodzicom, bo rodzice są tak fantastyczni, jeśli chodzi o charakter. Żegnam się z Wami w takim razie. Zachęcam Was do oglądania moich filmików na TikToku, na Instagramie i na Facebooku. I oczywiście będziemy w dalszym ciągu śledzić losy tych maluchów i będę Wam pokazywać, jak one się rozwijają. To do usłyszenia.